Ostatnimi laty możemy oglądać powolny, ale jednocześnie spektakularny upadek MCU, który chyba już kompletnie dążąc do wysokiej oglądalności zapomniał, jak to jest dostarczać widzom rozrywkę i niech przykładem będzie ten nieszczęsny ostatni Ant-Man. Oczywiście pojawiają się również pojedyncze skoki, jeśli chodzi o hype na filmy Marvela, aczkolwiek bądźmy szczerzy, w porównaniu z tym, co działo się w latach od 2012 do 2019, to ten obecny jeden mały skok wydaje się być jedynie malutkim kamyczkiem pośród wielkich gór sukcesu. Ale tak właściwie, czy pamiętacie, jak to się wszystko zaczęło? I nie, nie mówię tutaj o Iron Manie, czy też innych solowych filmach MCU, których w pierwszej fazie powstało całe cztery, warto nadmienić, tylko o pierwszym tak naprawdę kasowym sukcesie spod skrzydeł Marvel Cinematic Universe, który nie tylko był innowacyjny dla kina w tamtym czasie, ale także ustanowił pewien trend na wiele kolejnych lat kina superbohaterskiego, a mowa oczywiście o pierwszych Avengersach z roku 2012. Jednym z najważniejszych i najbardziej innowacyjnych elementów filmu Avengers było połączenie wielu oddzielnych serii filmowych w jedno, spójne widowisko. Było to wydarzenie bezprecedensowe w historii kina superbohaterskiego, które na nowo zdefiniowało podejście do tworzenia wielowymiarowych uniwersów. Marvel Studios zainwestowało w rozwijanie swoich postaci przez lata, tworząc samodzielne filmy o Iron Manie, Thorze, Kapitanie Ameryce oraz Hulku, które nie tylko miały budować popularność tych bohaterów, ale również subtelnie wprowadzić elementy, które miały znaleźć swoje rozwinięcie w Avengersach. Widzowie mieli okazję poznać ich genezy, motywacje oraz unikalne charaktery, co sprawiło, że spotkanie tych postaci w jednym filmie było momentem oczekiwanym z wielkim zainteresowaniem. Połączenie tych serii filmowych wymagało również niezwykle starannego balansowania tonacji oraz stylu narracji. Iron Man to bohater pełen humoru i sarkazmu, podczas gdy Thor wnosił elementy mitologii i boskiej potęgi, a Kapitan Ameryka z kolei reprezentował tradycyjne wartości heroizmu. Sprowadzenie tych postaci do jednej historii wymagało od scenarzystów umiejętności połączenia różnych tonacji i stylów. Avengers udało się to zaskakująco dobrze, co stało się jednym z kluczowych powodów jego sukcesu. Warto również wspomnieć o logistyce aktorskiej. Udało się zebrać tutaj naprawdę gwiazdorską obsadę, która wcześniej już zdobyła uznanie w swoich solowych filmach. Robert Downey Jr., Chris Evans, Chris Hemsworth, Scarlett Johansson, Jeremy Renner i Mark Ruffalo. Wszyscy oni przynieśli ze sobą swoje indywidualne interpretacje bohaterów, a ich współpraca na ekranie była jednym z kluczowych aspektów filmu. Ich interakcje, zarówno komiczne, jak i dramatyczne, były doskonale wyważone, a sceny konfliktu między bohaterami, takie jak spięcie Ironmana i Kapitana Ameryki, wniosły dodatkową głębię do fabuły oraz lekko zateasowały nam Civil War. Wprowadzenie takich postaci jak Nick Fury, czy w tej roli Samuel L. Jackson, czy też agent Coulson, którego wcielił się Clark Gregg, pojawiały się w filmach pobocznych. Dodało to ciągłości całemu uniwersum. Nick Fury jako lider inicjatywy Avengers odegrał Kluczową rolę w łączeniu tych różnych narracji, będąc niejako spoiwem łączącym solowe historie bohaterów w jeden wspólny cel – ochronę Ziemi przed globalnym zagrożeniem. To połączenie indywidualnych serii w spójnym filmie stworzyło fundament pod to, co znamy dzisiaj jako Marvel Cinematic Universe. Film Avengers nie tylko zakończył pierwszą fazę tego uniwersum, ale także zademonstrował nowy sposób myślenia o kinie franczyzowym. Budowanie wielowątkowych opowieści rozgrywających się w tym samym świecie nie tylko dało poczucie ciągłości, ale i również wzbudziło oczekiwanie na to, co przyniesie przyszłość. Innowacyjność Avengersów polegała nie tylko na samym zjednoczeniu postaci, ale również na tym, jak dobrze to połączenie funkcjonowało na ekranie. To zbalansowanie ekranowego czasu każdego z bohaterów, nadanie im równowagi było jednym z największych wyzwań, które film zrealizował w sposób iście satysfakcjonujący. No i kurczę, nie mogę nie wspomnieć o Lokim granym przez Toma Hiddlestona. Odegrał on tutaj naprawdę kluczową rolę jako główny antagonista. Jego postać, wprowadzona wcześniej w filmie Thor z 2011, zyskała jeszcze większą głębię, stając się jednym z najbardziej zapadających w pamięć złoczyńców MCU. Loki to postać o skomplikowanej psychice, kierowana zazdrością, pragnieniem władzy i uznania, co czyni go interesującym przeciwnikiem dla właśnie grupy Avengers. Jego motywacje są zrozumiałe, co odróżnia go od typowych jednowymiarowych antagonistów z poprzednich filmów. Jako brat Thora, Loki zmaga się z poczuciem niższości i odrzucenia. Jego plan zniszczenia Ziemi i podporządkowania sobie ludzkości wynika nie tylko z chęci dominacji, ale również z potrzeby potwierdzenia swojej własnej wartości. Ta wewnętrzna walka czyni go właśnie postacią, z którą widzowie mogą się w pewnym sensie utożsamić, mimo jego złowrogich zamiarów. No. Loki jako złoczyńca wnosi również mnóstwo humoru i charyzmy do samego filmu, co wzmaga napięcie w jego interakcjach z bohaterami. Jego manipulacyjna natura potrafi wprowadzać niejakiego, no tak powiedzmy, zamieszanie i chaos w szeregach Avengersów, co podkreśla jego inteligencję i zdolność taktyczną. Jego słynna konfrontacja z Hulkiem zakończona brutalnym upokorzeniem przecież stała się jedną z najbardziej pamiętnych scen filmu, pokazując zarówno jego arogancję, jak i jego ograniczenia. Mamy tutaj do czynienia z sojuszem z obcą rasą Chitauri i wsparciem, jakie otrzymuje od tajemniczej postaci wtedy nieznanego nam Thanosa. Loki staje się narzędziem w większej grze, co nie tylko napędza fabułę Avengers, ale także teasuje nam oczywiście jedne z największych wydarzeń MCU. Kolejnym z bardzo zapadających w pamięć elementów filmu były oczywiście dynamiczne sceny akcji z kulminacyjną, epicką bitwą o Nowy Jork, którą muszę przyznać, że jak na lata 2012, no o mój Boże, to się dziś naprawdę dobrze ogląda. To nadal jest dobre kino superbohaterskie. To właśnie ten moment stał się ikoną współczesnego kina superbohaterskiego i pokazał, jak ogromne wydarzenia można rozgrywać na wielką skalę w sposób nie tylko emocjonujący i widowiskowy, ale i także ładny dla oka. Bitwa w Nowym Jorku stanowiła punkt kulminacyjny filmu, w którym Avengersi musieli połączyć swoje siły by stawić czoła inwazji obcych dowodzonych przez Lokiego. Można powiedzieć, że to był właśnie moment narodzenia tej organizacji. Sceny akcji były mistrzowsko zrealizowane z wykorzystaniem nowoczesnej technologii, jeszcze wtedy CGI i praktycznych efektów, co naprawdę doceniam, bo praktycznych efektów w dzisiejszych czasach jak na moje jest zdecydowanie za mało. Kamera płynnie przechodziła między różnymi bohaterami, ukazując, jak tak naprawdę współpracują, i nadało to głębi powstaniu inicjatywy Avengers. Każdy bohater miał swoje unikalne momenty w tej bitwie. Iron Man manewrował między budynkami, a kapitan tak naprawdę koordynował ich działania. Thor walczył z Chitauri z pomocą Hulka. Tak naprawdę Hulk to w ogóle miażdżył tam Lokiego, no wiadomo. Te sekwencje akcji były zaprojektowane tak, aby podkreślić różnorodne umiejętności i moce postaci, co dało widzom pełne spektrum ich zdolności w boju. Bitwa o Nowy Jork stała się również wzorem dla przyszłych filmów superbohaterskich. Pokazała, jak skutecznie można prowadzić rozległe, naprawdę rozległe sceny akcji w środowisku miejskim, nie gubiąc przy tym dynamiki i czytelności starć. Wykorzystano tutaj także innowacyjne podejście do choreografii walki. Przejścia między różnymi bohaterami dały wrażenie ciągłości i sprawiły, że każda postać miała swoje różne znaczenie w walce. I tutaj też nie można wspomnieć o emocjonalnym ciężarze tej bitwy, zagrożenie dla milionów ludzi, chaos na ulicach i nieustająca presja, by powstrzymać tego jednego Lokiego. To naprawdę budowało napięcie i angażowało widza. Czuć było tą cenę w powietrzu. Bitwa była nie tylko popisem efektów specjalnych, ale także kluczowym momentem narracyjnym, w którym Avengers musieli się zjednoczyć, co było fundamentem ich późniejszej współpracy w tak naprawdę całym MCU. Kocham tę walkę. Avengersi tak naprawdę mieli ogromne znaczenie zarówno dla rozwoju MCU, jak i dla przyszłych filmów superbohaterskich jako ogół. No bo bądźmy szczerzy, gdyby nie Avengers, no to te filmy superbohaterskie typu, nie wiem, Suicide Squad, jakieś Justice League, no to myślę, że to by w ogóle nie powstało, nie? Film udowodnił, że koncept wspólnego złożonego uniwersum filmowego, w którym postacie współdzielą w różnych produkcjach, może to naprawdę odnieść olbrzymi sukces. Dzięki właśnie sukcesowi Avengers, Marvel Studios mogło kontynuować rozszerzenie swojego uniwersum, planując kolejne fazy w przód. Czy to dobrze, czy to źle, widzimy skutki dzisiaj, a jak na tamte lata było to naprawdę bardzo dobre i angażowało przede wszystkim widownię. Film ustalił także formułę wielkiego finału, gdzie wydarzenia z kilku wcześniejszych produkcji prowadzą do epickiej kulminacji, co później widzieliśmy, no powiedzmy, najbardziej w tych filmach takich jak Avengers Infinity War czy też Endgame. W taki sposób narracji wprowadził nowe standardy dla filmów superbohaterskich i franczyzowych, gdzie to każdy film jest częścią większej całości. Avengers miało również duży wpływ na sposób, w jaki studia filmowe postrzegają rozwój swoich własnych franczyz. Inne wytwórnie, takie jak Warner Bros. Z uniwersum DC, próbowały naśladować sukces Marvela, choć no nie zawsze z takim samym rezultatem.
Model budowania filmowego uniwersum stał się nową normą, a powiązania między filmami, które kiedyś były tylko dodatkiem do głównej osi, teraz stały się tak naprawdę centralnym punktem marketingu i narracji, a już przede wszystkim marketingu, co możemy patrzeć powiedzmy na przykładzie Deadpoola i Wolverina. Film pokazał, jak ważne jest dobre planowanie i koordynacja, aby stworzyć spójny świat, w którym postacie i wydarzenia przenikają się wzajemnie. Dzięki temu widzowie czuli się bardziej zaangażowani, a każdy nowy film w MCU był wyczekiwany z jeszcze większą niecierpliwością, ponieważ wiedziano, że może mieć wpływ na przyszłe produkcje tegoż oto nurtu. Podsumowując, film Avengers z 2012 roku jest nie tylko umocnieniem MCU jako jedno z najbardziej wpływowych uniwersów filmowych na świecie, ale także zmieniło reguły gry w ogólnie postrzeganym kinie superbohaterskim, kładąc fundamenty pod przyszłe produkcje zarówno w Marvelu, jak i tak naprawdę całym Hollywood.